Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na C S G O Skinsie, będziemy robić kostkę z najtańszej skrzyni eventowej za cztery dwadzieścia. Jest to skrzynka po prostu nowa, eventowa, która weszła. No mamy trzysta dwadzieścia pięć złotych, czyli to jest zdecydowanie poniżej wartości najtańszej koski. No i właśnie dzisiaj będziemy po prostu celować w tą kosę. Można, słuchajcie, tutaj zdobyć sobie Digla Blaze'a, który naprawdę dałby nam piękną koskę już w tych pieniądzach dwa osiemset i dwa siedemset siedemdziesiąt siedem. Nie, Neon Rider, który ma możliwość dania koski lub tutaj prawie chyba koska by była. No i tutaj dodatkowo, wiadomo, tych skinów będzie dużo, więc wszystko podsumować może być naprawdę bardzo, bardzo fajnie patrząc na te skiny. Możecie tutaj sobie na, na szybko zerknąć, ile są warte, ile kosztują i tak dalej, jakie są po prostu szanse. Bo myślę, że jak na skrzynię za cztery dwadzieścia może być, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawie. Więc zaczynamy ten opening. Ja dam, słuchajcie, tryb przyspieszony, żeby was po prostu nie zanudzać. Wiadomo, podświetlenie, więc mamy fajny skinek. Mm, skrzynia naprawdę tania, cztery dwadzieścia. E, po wpisaniu kodu Wowka ty dostajecie te dwa złote dziesięć groszy na start. Dodatkowe ktoś może potem sobie wpłacić z dziennych bonusów czy coś, nazbierać te dwa złote dziesięć groszy kolejne. No i jest możliwość otwarcia takiej jednej skrzyneczki, kolejne tej, kurczę, nie <laughs> wiem jak to się nazywa, no ale opadające te cząsteczki, że po prostu spoko skinek nam wypadł. Jest podświetlenie i spadające te, to znaczy, że trafiliście coś ciekawszego, no ale o tym już rozmawialiśmy w którymś z odcinków. My tutaj, słuchajcie, sobie lecimy. To, co nam wypadnie, sprzedamy i zrobimy sobie z tego albo jakąś bitwę, no coś, słuchajcie, z tego na pewno zrobimy, zależnie od tego, jakie rzeczy nam polecą, czy poleci, wiecie, jakiś tam Blazik czy coś, to wiadomo, że scenariusz po prostu na odcinek będzie inny, inne tutaj rozwiązanie odcinka się znajdzie, niż jeśli po prostu by leciały nam te najzwyklejsze, zwykłe skiny, więc możliwości naprawdę to jest mega, mega dużo w dzisiejszym filmie. No i dobra, lecimy, punkciki eventowe też się ciągle nam zbierają, więc naprawdę jest fajnie. Ja potwierałem sobie ogólnie troszeczkę tych skrzynek eventowych. Tą najtańszą może też nie aż tak dużo, ale tamte sobie popatrzyłem. E, nie robiłem z tego odcinka, bo już trosze, już one po prostu trochę czasu są na stronie. Pewnie już gdzieś widzieliście, jak ktoś otwiera te skrzyneczki, e, więc już raczej chyba nie było sensu tego testować. No ale teraz tak, osiem, no i dobra, mamy podświetlenia, bardzo fajnie, zostało nam ostatnie dziesięć złotych, to kosztuje dwanaście, czyli tutaj mamy jeszcze ostatnie dwie skrzyneczki przed sobą. No i słuchajcie, e, zobaczymy, co ciekawego tutaj uda się nam po prostu z tych skinów zdobyć. Zostaje nam dwa złote, no wiadomo, to już, słuchajcie, niestety nie wystarczy. E, chociaż czekajcie, ja bym, słuchajcie, te w event sobie wbił. Dajmy sobie te eventa i tutaj damy sobie handlarz bronią. Czekajcie, miałem z tysiąc pięćset, miałem coś z tysiąc czterysta. Dobra, tysiąc sześćset.
Niech sobie wlatuje, zobaczymy. Dobra, dodatkowo trzy dwadzieścia osiem to powinno nam, da, tak jest, pozwala nam otworzyć jeszcze jedną taką skrzyneczkę. No i ja będę po prostu szedł to posprzedawać i będziemy myśleć, jak rozwiązujemy po prostu ten odcinek. Więc zobaczymy, jak to wszystko, słuchajcie, się zaprezentuje. Ja tutaj zaczynam sprzedaż skinów, no i za chwilę się po prostu widzimy.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki kolor samochodu podoba wam się najbardziej i obok liczbę od ośmiu do dziesięciu.
Dobra, e, słuchajcie, posprzedawałem wszystko dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, czyli jest to, słuchajcie, poniżej tego, z czym zaczynaliśmy, no ale nie jest to, słuchajcie, myślę, problem, bo da radę, słuchajcie, spróbować tutaj czegoś fajnego, tak, żeby może coś z tego nam wyszło. Nie, kurczę, to była bitwa na trójki za dziewięćdziesiąt siedem złotych. Mm, ona była ciekawą opcją dosyć e, na spróbowanie tutaj, no ale okej. Mm, pójdźmy pierwszą, pierwszą bitwę, jaką zrobimy, słuchajcie, za te pieniądze. Będzie, słuchajcie, to underdog na skrzyneczce, powiedzmy trzy procent na Simowa. Dajmy sobie taką skrzyneczkę, dziewięćdziesiąt cztery złote. Niech to będzie trzyosobowe, tak żeby jak już wygram, to żeby była dosyć przyzwoita szansa, że faktycznie tutaj już wyjdziemy z koską. To jest sto siedemdziesiąt cztery złote, żebyśmy wydali na przykład na jakąś skrzyneczkę. No i wtedy by się, słuchajcie, tam fajnie by się nam to spięło, żeby wyszła koska. Kurczę, uciekł nam zawodnik, a już miałem tutaj botę klikać. No dobra, e, dajemy sobie bociki. No zawodnik nam uciekł, jakiś, który chciał po prostu walczyć o to. Jest underdog, czyli ja tutaj muszę trafić, po prostu niech oni trafią po kałaszku i będzie fajnie. No, jeśli nikt nic ciekawego nie trafi, będzie już zdecydowanie gorzej, a tak również może być. No ale słuchajcie, to jest po prostu takie pierwsze podejście w tym odcinku, nie, żeby do tej koski krok zrobić lub po prostu bezpośrednio do niej dojść, więc zobaczymy, jak to się po prostu nas pisze. Na razie nie ma żadnego kołaszka, nie, takiego scenariusza do końca się nie spodziewałem. Nie, potrójny remis i nic ciekawego do zgarnięcia. Niestety, kurczę, nie, troszeczkę inaczej liczyłem, że to się, to się zakończy. No ale dobra. Kolejny scenariusz. Zróbmy może z tą skrzyneczką i... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zróbmy to może troszeczkę inaczej. Mamy droższe skrzyneczki eventowe, na przykład skrzyneczkę Fresh Case'a. Dajmy to może na bitwę tego Fresh Case'a i Grill Case'a. Okej. Dobra, zróbmy to właśnie w ten sposób. E, czyli tak, e, będą nas interesować właśnie te skrzyneczki z eventu, które się pojawiły. O, jest Fresh Case, ok, dajmy trzy sztuki sobie, jest to pięćdziesiąt złotych i Grill Case'a jednego. Nawet dwa, słuchajcie, dwa Grill Case'y wrzucamy sobie. Jeden na jeden, tutaj słuchajcie, zrobimy jeden na jeden, bo się troszeczkę cykam, e, że mogę to przegrać, jeśli będzie więcej graczy, więc dobra, jeśli ta bitwa by mi dobrze poszła, to możemy kolejną już spróbować na większą liczbę graczy, więc e, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ok, mamy pierwsze skiny z Fresh Case'a, dodatkowo tutaj ze względu na to, że to są skrzynie eventowe, No to jeszcze wypadają nam punkty z eventu, które będziemy mogli sobie wymienić na coś ciekawego. Dobra, ej, jest nieźle, słuchajcie, jest nieźle. sześćdziesiąt trzy złote, dwadzieścia trzy ma przeciwnik. Dobra, grill case'y, czyli te droższe. Gloczek Water Elemental, dosyć Factory New. Dobra, Factory New wpada bardzo ładnie. No ma też P dziewięćdziesiąt. Chyba skoń-, dobra, kończymy to winem. Elegancko, słuchajcie. dwieście trzydzieści dwa, dwieście siedemdziesiąt dziewięć mamy. No i teraz, słuchajcie, ta obiecana bitwa. Hmm, zróbmy może już ją na trzy osoby. Pójdziemy w grill case'a. Lub, słuchajcie, jeden na jeden. Dobra, jeden na jeden robimy, ale all-ina. jeden na jeden, ale all-in wjeżdża praktycznie. Dobra, all-in, czekajcie, mamy to. Dodamy jeszcze tego fresh case'a i powinno się to spiąć, tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, czekajcie, czekajcie, dwieście sześćdziesiąt, tak jest, dobra, fajnie się to spina, bardzo fajnie. Ej, czemu, czemu, czekajcie, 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 coś tutaj, dobra, teraz, no dobra, osiem grill case'ów, ej, elegancko, pasuje. Dobra, może tak być. Ehm, dodatkowo można sobie dodać też tą skrzyneczkę, e, właśnie tą, którą dzisiaj otwieraliśmy. Będzie dziesięć skrzyneczek, jeden na jeden, dajemy tryb standardowy. Ten, kto jest lepszy, po prostu zgarnie dzisiaj kosę, no nie? To jest, słuchajcie, bitwa kosowa. To jest bitwa kosowa, no bo ten, kto wygrywa, to, to tą kosę faktycznie dzisiaj zgarnia, więc może być naprawdę bardzo, bardzo fajnie. dziesięć skrzyneczek, więc jest to dużo. Ale zobaczymy, kto tym zwycięzcą zostanie, no bo myślę, że takich dziesięciu skrzynek równowartość koski powinna się pojawić dla zwycięzcy. No może być różnie, ale ja jednak obstawiam, że jednak ta równowartość się pojawi. Oj, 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 problematycznie troszeczkę. Kolejny taki sam, no nie taki sam, ale też bardzo dobry, kurde, no i zaczęły się problemy. Mam jeszcze cztery szanse, żebym ja czymś tutaj zaskoczył. Niestety nie zaskakuje, on naprawdę mnie niszczy. W tym momencie mam jeszcze trzy szanse, żebym to ja pokazał się z jakiejś dobrej strony. No ale chyba się na to nie zapowiada. Mam jeszcze dwie szanse. Dobra, Gloczek Water Elemental, Field Tested StatTrak, siedemdziesiąt jeden złotych, więc troszeczkę kosztuje teraz bardzo dobry skin potrzebujemy, żeby to faktycznie udało się wygrać. Niestety się to nie udaje. On ma Well-Warma w StatTraku Water Elementala. W tej skrzyneczce już niestety będzie bardzo, bardzo ciężko, żeby coś nam poleciało. Kurczę, te grill case'y no nie do końca się popisały. Tak jak mówiłem, słuchajcie, ta równowartość koski się tutaj jak najbardziej pojawiła, czterysta pięćdziesiąt sześć złotych, czyli to jest, no, no jest równowartość koski, no z tegoż, słuchajcie, kosa by była. Niestety do końca nam to nie wyszło. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę naciskacie sobie plusik, tutaj kod W O W K T dodaje wam dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent do doładowania dodatkowo. Możecie wpłaty, słuchajcie, blikiem, kartą, skinami, paysafe cardami, S M S-ami, krypto i innymi, więc możliwości jest naprawdę wiele. Evencik ciągle trwa, więc tutaj można sobie ustrzelić tego skina, e, można zająć miejsce w rankingu lub iść do handlarza bronią i sobie coś wyhandlować. W sumie wyhandlujemy, słuchajcie sobie, jakiegoś skina. Dodatkowo pięć ziko nam wpada. Mm, ode mnie to jest, słuchajcie, tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.